Hejka wszystkim, z tej strony Pancake i witam Was w filmiku konkursowym. Tak, to już jest filmik konkursowy i nagrywam z okazji czterystu obserwujących, nie z okazji pięciuset. A dlaczego? A dlatego, że być może by tak było, że dosyć długo będzie trwał z tym czekaniem na pięćset obserwujących, więc zrobiłam dla Was taką niespodziankę, że nagrywam z okazji czterystu obserwujących i za to Wam bardzo, bardzo dziękuję. Ok, więc teraz Wam powiem, na czym będzie polegał ten konkurs, jakie będą nagrody, do kiedy oddać, gdzie oddać i tak dalej, i tak dalej. No dobra, więc najpierw Wam powiem, na czym będzie polegał ten konkurs. Konkurs polega na tym, że będzie trzeba nagrać music video do piosenki albo od Melanie Martinez, albo od Lady Gagi, albo od Billie Eilish. To już obojętnie, do jakiej piosenki chcecie, ale uwaga! To nie może być zwykła muzyka czy tam piosenka, tylko do piosenki audio edit. Wiecie, o co chodzi, nie? Do tych przerobionych piosenek, co trwają mniej więcej tak minimum czterdzieści sekund. No wiadomo, jak niektórzy do editów używają tych piosenek, to chciałabym, żebyście nagrali music video do takiej typu piosenki. Albo od Billie Eilish, albo od Melanie Martinez, albo y, od Lady Gagi. Teraz Wam powiem najważniejszą rzecz, czyli jakie będą nagrody. Y, powiem tylko, że nagrody są tylko i wyłącznie za pierwsze miejsce. I teraz Wam pokażę, jakie to są nagrody. Nagrodami będą tak, y, takie pudełeczko Blind Box z serii drugiej. Y, tutaj pod spodem jest y, numerek, jaki Pet Shop się znajduje. I mogę Wam zaspoilerować od razu, jaki tam będzie w środku Pet Shop, bo już wiem, jaki tam jest Pet Shop. A w środku Pet Shopem jest fioletowy aksolotl. Więc takie pudełeczko jest do wygrania. Plus nie tylko pudełeczko, bo jeszcze będą. Plus jeszcze taki pudelek jest do wygrania. Taki breloczek z pandą Penny. Takie naklejki.
Takie własnoręczne naklejki, tak dosyć dużo tego jest, różnorodnych. Plus jeszcze w paczce będą rysunki, autograf będzie, co tam jeszcze, akcesoria dla pet shopów, może coś tam słodkiego włożę i jakiś bonusik. Dobra, teraz Wam powiem, gdzie oddać pracę. Pracę możecie oddać albo na TikToku, albo też możecie ewentualnie na YouTubie. Tylko wtedy w opisie musicie dodać hashtag. Hashtag konkurs U P L czterysta. Ten skrót P L oznacza, że u Pancake L P S, ale lepiej napisać skrótem takim jakby, czyli hashtag konkurs U P L czterysta. Teraz Wam powiem, do kiedy oddać swoje prace. Swoje prace oddajecie do dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego oczywiście, a dwudziestego kwietnia będą wyniki tego konkursu. I mam nadzieję, że dosyć dużo osób się zapisze. Więc no to na tyle. Pozdrawiam Was, trzymajcie się i do zobaczenia. I też życzę też Wam powodzenia w robieniu swoich prac. Papatki! A i jeszcze raz Wam dziękuję za czterysta obserwujących. Mua. Papatki!